Cześć, jestem Adamowski dziesięć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Jest dzisiaj ze mną?
Pixel, cześć.
I słuchajcie, jesteśmy dzisiaj na serwerze feerko kropka p l i będziemy grać, słuchajcie, w Flower Power dzisiaj, słuchajcie.
Power Power.
Yy, I tak, <clears throat> i tak cieka taka ciekawa historia, bo myśmy już to wczoraj nagrywali. Yy, miało to wczoraj wlecieć na kanał, ale coś żem spierniczył jak zwykle w ustawieniach i kurczę się, w ogóle głos GamePixela nie nagrał. A taki fajny odcinek.
No, e, a jakbyście chcieli wiedzieć, to Adam wszystko przegrał, ginął jako pierwszy.
Cóż się poradzi.
E,
Nie jako pierwszy, jako pierwszy nie, bez przesady, ale ginąłem. I teraz, ale przynajmniej teraz wiem, jak się w to gra. I nie ma takiego faila, że wszedłem na arenę i nie wiedziałem w ogóle, co się robi. Teraz wiem, co się robi. Słuchajcie, trzeba zbijać kwiatki. Się dostaje broń.
To znaczy tamto to takie bardziej na spontanie, fajne było.
No, ale cóż się poradzi.
To kolejna będzie też na spontanie, bo inne sobie te, te, te.
Dobrze, tak więc... Tak więc zobaczymy się, słuchajcie, na arence. Dwie sprawy, słuchajcie. Po pierwsze, tam widzieliście chyba przy starcie jeszcze odcinka, albo nie widzieliście. Na razie mia-, mam, słuchajcie, sobie pieska takiego tu przywołałem i słuchajcie, i napiszcie koniecznie, jak powinienem go nazwać, jakie dać mu imię, ponieważ na razie jest taki bezimienny, smutny i jak go nazwać. Pomyślcie i napiszcie, jak bym mógł nazwać tego oto pięknego pieska. <clears throat> Kolejna sprawa. Yy, napiszcie, z jakich minigierek na tym serwerze chcielibyście yy, kolejny odcinek, słuchajcie. Yy, no, niedługo startuje Bed Wars, więc myślę, że też się z tego nagra, ale prócz tych Bed Warsów, co, co byście chcieli w następnym odcinku, tak? Co byście chcieli, jakie wy minigry lubicie? Kto tak tu na mnie patrzy, no? Pozdrawiam. Dami Kop. Pozdrawiam, pozdrawiam, serdecznie pozdrawiam.
Powodzenia.
Słuchajcie, arenka już się zaczęła i tak, i słuchajcie, na czym polega ta gra? Polega na tym, że, słuchajcie, zbieramy kwiatki. I z kwiatków wypadają różne przedmioty. Mogą to być różne, czy to przydatne, czy to nieprzydatne. Na przykład mi się lśniący arbuz nie przyda, więc wypierniczę go. Ruda redstone'a tak samo. Za to wcześniej tu widzieliście, że dostałem y, troszkę fragment zbroi i to y, <clears throat> sobie, no, y, no, no sobie to wziąłem i założyłem, tak? I, po, i słuchajcie, tam do góry macie za dwie i pół minuty będzie, słuchajcie, walka, czyli skończy się takie, t-, taka ochrona i będzie po prostu P V P, będzie walka i właśnie z tymi itemami, co teraz zdobędę, będę walczył. No plus oczywiście będę mógł cały czas te itemy zdobywać. Yy, u, łuk, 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 łuk. Dobra, mam motykę, mam, będę nią walczył, mam łuk.
Czy naprawdę... No właśnie, ej, mam full E Q i mi nic nie dropło.
Mam prywatny enchant, super. Okej, mam skrzynki, tylko nie, skrzynki pułapki, na jakiego grzyba? Okej, kolejny łuk, mod trzy, super.
Jest!
Okej, lecimy dalej. Wiadro, bo mi się przyda, kurczę.
Ja mam w kit żelaza dostałem, więc chyba sobie zrobię.
Uuu, jakbyś ty panie wiedział, co ja właśnie dostałem. Hu, hu, hu.
Nic.
Coś wspaniałego, panie, no kurczę, tylko by się jeszcze broń przydała jakaś. O, mikstura. A, miotana butelka wody. Umyję się. Czy ja wyłączyłem dźwięk? O, dobra, jest już dźwięk. Działa. Dobra, mam gąbki. Jakby ktoś mnie chciał zalać wodą, to mogę się obronić.
Myślałem, że musimy nagrywać od początku.
Dobra, y, kiepsko. Kolejny, kolejna klata. O, dobra, diaksowe gadki. Może być, mogą być. <clears throat> Dobra, przydałby mi się jakiś exp. Żeby móc sobie zenchantować to wszystko. Plus wiadomo broń. Dobra, czapeczkę mamy już lepszą. Dobra, z łuku mogę strzelać, bo mam i łuk i strzały. Jeszcze broń tylko. I jakiś exp. Dobra, więcej strzał, super. Mm, to to mi się nie przyda na nic. Dobra, wędka. Mogę złowić przeciwnika. O, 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 o. Kilof się może przydać nawet. Się przyda. Wędkę sobie wezmę. Dobra, drzwi będą w, ra jak, w razie jakbym uciekał, to, to, to te drzwi tu gdzieś postawię. Ło! Pojawiły mi się przed nosem zwierzaczki. Dobra. <clears throat> Dobra, trochę kiepsko, bo broni nie mam żadnej sensownej. O, dobra, no, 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 na życzenie, mieczyk. Trochę kiepski, ale zawsze mieczyk. Dobra. Mm, dobra, yy, armor się nie przyda, ale klocki takie zwykłe niewątpliwie by się przydały.
Ja mam już full seta, bo dostałem...
Kolejna klatka. O, diaksowy miecz, wspaniale. Teraz tylko exp, zenchantować wszystko i po prostu będę wykokszony. O, kolejne diaksowe gacie.
Nie.
Co mówisz?
Może nie będziesz wykokszony?
B D.
Nie, słaby jesteś.
No, no, no.
Tak.
Wykokszony chociażby z wyglądu. No wywalimy, wywalimy. Pyry wywalimy. Dobra. Dębowe drzwi wywalimy, skrzynki pułapki wywalimy, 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 nie umiem gadać. Dobra. Yy, lepkie tłoki. Nie no, nie będę przecież pułapek robił, kurczę.
Jest, koksy, koksy, koksze, koksze, koksze.
Koksy masz?
No. To, to znaczy nie koksy, tylko refile.
Dobra, ja jestem prawie cały diaksowy, więc jest bardzo dobrze.
No, ja też tylko brakuje mi klaty.
A mi czapeczki. Kapelindra mi brakuje.
No to seta masz lepszego ode mnie.
Okej. No, a mieczyk jaki?
Ty, y, mieczyk? Y, siekiera dziewięć obrażeń.
U, ciekawe, ja mam mieczyk za to y, sobie y, ten diaksowy. Dobra, to nie. Aj, nie chcę tego. Dawać mi exp. Chociaż ja mam exp, jaki ze mnie ślepy, ja pierniczę, nie no, ja jestem po prostu ślepok. Ostrość. Ostrość jeden, super. Y, dobra, rozbieram się i enchantujemy. Yy, ochrona jeden, super.
Jezu. Ty, tam był jakiś gościu koks. Ja, ja, ja...
Ochrona jeden.
Ochrona jeden, powolne opadanie. I kapelinder. Ochrona jeden. Cudownie.
Aha, już jest P V P.
Cały set na ochronę jeden. Super, mogę walczyć.
Już jest P V P?
Brak, brak graczy w pobliżu. No niewątpliwie jest. Okej, mam pyry pieczone.
No, dlatego ja uciekam szybko.
Dobra, ja mam cały set na, na ten, teges, szmeges, no, na ochrona jeden, więc jest bardzo, bardzo dobrze. Ginąć mi tu krzaczki. Dobra, drzwi, żela...
Nie, idę, idę.
żelazne drzwi, jeszcze lepsze do obrony. Dawać mi żelazne drzwi.
A skąd ty masz enchanty?
Dostałem, pry... mam prywatny enchant. dwadzieścia jeden jeszcze.
Jaki prywatny?
No wyleciał mi z kwiatka, no kurczę.
A, ja myślałem, że ty, że masz youtubera, może sobie wpisać enchant.
A to by było dobre. Bo jakbym na start dostawał enchant. <laughs> Nie no, trochę mało sprawiedliwe by to było, ale po prostu tak szczęście widać. Z kwiatka wyleciał. Jeszcze nie ma graczy w pobliżu. Ale dobra, poszukajmy graczy. Chcę kogoś pokonać.
Dobra, nie ma graczy w pobliżu, nice.
Byłoby fajnie. O, tam ktoś jest. Widzę, widzę, widzę. Atomys. Atomys. Dobra, walczy tam. Gdzieś tu nie, jest nie dwadzieścia klocków ode mnie. Tu jest! Nie widzi mnie, nie widzi mnie, nie widzi mnie. Giń, ty pierniku, giń, giń, giń. A, ty, ty, ty. O, to, to, to. Ja trefila, giń! O, o, o.
A do mnie to tak nie śmiałeś.
Pokonam go, pokonam, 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 pokonam. Przegrasz, typie, przegrasz. Umrzesz, zginiesz marnie. Siedem serduszek, pięć serduszek ma. Ha, ja mam więcej, cztery ma, trzy ma, jeden. Wygrałem z nim, tak, pokonałem przeciwnika. Niemożliwe. Dobra, nie ma graczy w pobliżu, więc jestem na, w miarę bezpieczny. Wypadł to, dobra, mamy lep mam lepszy hełm, super. Ha. Ochrona jeden taki, ale zostawiam, żeby nikt inny nie zgarnął. No, o, miał identyczny set co ja. Krzesiwo było, ja żebym wypierniczył to. Dobra, motykę wywalimy. A, nie ma nic więcej. To krzesiwo się przyda.
Ja tam się cieszę, jak nie mam graczy w pobliżu. I...
Okej, więc... Yy, dobra, lecimy pokonać kogoś jeszcze, tak? Yy,
Nie, ja mam fajerwerki do elytry. Wygrałem.
ale elitry nie masz. Hich.
Mam elytrę.
Wracaj, drabina. Drabina wra... Dobra, tam idę z tym, kurczę. Przed siebie. Dobra. O, jest coś niedaleko.
Co kurde, ja też mam kogoś niedaleko, dlatego uciekam.
Bliziutko, bliziutko, bliziutko ktoś jest.
Ty.
trzydzieści kratek. Dobra, idę. Nie w tą stronę, w drugą, w drugą, w drugą.
Ty.
Dobra, przybliżam się do niego. Wender kropka p l osiemdziesiąt. Widzę, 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 widzę. Jest ktoś. A, pokonam cię, typie. A, ty bitu. O! Jezusiczku, on mnie pierniczy tym. Jajem. Ha! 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 Ha!
Ha! Ha! Jej! Ale ze mnie zazłucznik! On ma refila, a ja nie.
A, a ja wchodzę na samą górę, żeby mieć elytrę i w ogóle taki ze mnie koks.
A.
Yy, to znaczy taki koks, że uciekam.
Dobra, chwila. O, biegnę go wokół kaktusa. Schowam się za kaktusem, zjem ziemniaka i strzelamy dalej. O! A dobra strategia za kaktusem i strzelać za kaktusem. O! Ha! Jest! Strzeliłem go.
Ty, kurde, jest ograniczona ilość kratek, a szkoda.
O, nie trafiłem go. Ech, pierdzielę. Dobra, zaraz idę z nim walczyć, jak tylko mi się życie zregeneruje. On tu jest... Nie, on się zabudował. Ha, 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 ha. A, ty mi tu spiernicza. Nawet nie próbuj mi perły. A, ty mi tu. O, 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 pokonam go. O kurczę, osiem serc ma. Ja mam, więcej mam. O, strzela jak kurczę. A, ty mi tu, piernik. O nie.
Ja jestem lama i ten podbudowałem.
Raz go trafię. A! Jest pokonany. <laughs>
Dobra, Adam, idę do ciebie.
Dobra, biorę refile. Biorę refile. Czy jest coś w pobliżu? Czy jest blisko? Jakaś dziewczyna. Dobra, yy, wywalić gąbki, wywalić baraninę. Króliki też. Dobra, mamy refile.
Ty no.
Yy, dobra. Refila zjem. Dobra, dziewięćdziesiąt metrów jest ode, dziewięćdziesiąt metrów ode mnie jest jakiś miodek. A ty żyjesz jeszcze?
No i właśnie ciebie szukam.
Dawać mi pyry, zjem pyry, o. Dobra, idziemy do pana Miodka. Miodek. Nie, oddalam się od niego.
Ty gdzie?
O kurczę, goni mnie ktoś. Fifi mnie goni. A, gin Fifi. A.
Ja mam jakiegoś damikopę blisko.
Co?
Kokus kappa teraz mam blisko.
A! A, bariera się przybliża. Granica. A, ty mi tu piernik. A, pyn! A, w tyłek! A, z łuku. adamowski dziesięć żyje, X D. adamowski dziesięć ma refile.
O kur...
<laughs> Kurczę. E, faktycznie, to jakaś sensacja, że ja żyję.
Skąd wiedzą, nie?
Na takiej grze. Kurczę. O nie! Podpalił mnie! Gonią. Czemu jest fokus na mnie wszyscy, kurczę, bo youtuber, youtuber to gorszy. Ała, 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 płonę. Ale sam się też gościu podpalił, więc ja go pokonany jest, sam zginął. Sam się zabił, a ja zwiewam. Nie mam refili, skończyły się.
Dobra. Au. O nie! O, umieram! O kurcze!
Dobra, ja szybko bio- biorę i y, spierniczam znowu.
Leci za mną. Leci za mną. Dobra, nie leci. Dobra, dawać mi to, dawać mi to. Dobra, nie widzę tu.
O nie, jest ten wend... y, ta twoja wicka chyba. Czy tam widz.
Okej, y. Zapomniałem, że ja mogę drzwi ustawić i drzwiami się chronić. Dobra, druga wędka mi niepotrzebna. Y, szyby niekoniecznie. Dom, chyba że domek zbuduję. Eee, kolejne buty nie. Więcej drzwi. No nie, no starczy mi tyle drzwi. Nie. Okej. Okay. Gdzie coś tu? Dobra, jeszcze zjem, jeszcze zjem, żeby troszkę tu więcej mi się życia odrodziło. Okej. Dobra, śnieżynki.
O nie, Wender mnie goni. Wender.
Dziwne, bo arena jest dosyć mała, a my się jeszcze ani razu nie spotkaliśmy.
No właśnie nigdy my się nie spotykamy. A za to ta twoja wicka mnie goni, ona ma chyba cały set. To znaczy nie chyba, tylko na pewno.
Mhm.
Ma cały set.
Ja też mam cały set.
Adamowski, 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 Adamowski.
GamePixel, pokonamy go. Idziemy pokonać GamePixela. Gdzie on jest? Biegnie tu. A! <laughs> On nie ma kratki. Ma tylko elytrę. Ha!
Kurde.
Ha! Ła! A, ty, ty mi tu.
Kurde, nie.
Ha! Pokonany. Dobra, dwóch tu mam. O nie!
Ja uciekałem od tego Wender. Przegrał.
Dobra, drzwi poustawiałem. Oho!
Aha! Ja już wiem, czemu ty nie zginąłeś, nubku.
Dostałem pięciu żywych, okej.
Bo ty masz cały enchant, bo ci dropnął.
No wow, mówiłem ci to pięćdziesiąt razy.
I nikt, nikt nie ma enchantów. Jeśli nie jesteś nobem, to wygrasz to.
Ale jestem, więc jak nikt nie ma enchantów ślepo, to jak ma.
A nie, da, da, przegra, przegrasz. Damikopa ma e, cały enchant, przegrasz to.
Ja tam strzelam z łuku.
Nie. Jakiś ciebie nubek, ty go zabiłeś, kurde, bo go wywaliłeś za barierę.
A! Dobra, tylko ja i on, czy jeszcze ktoś jeszcze jest?
Nie, wygrasz arenę.
Czy jest jeszcze ktoś oprócz niego?
Ty, ty widzisz, jakie to małe?
Widzę, bo się pomniejsza. Dobra. O kurcze! Gdzie jest ten ostatni? Gdzie on jest? Dwóch żywych. To coś się chyba troszkę delikatnie... A, deathmatch. Jeden. Zero. What? Wy niby coś teraz się zadziało, bo...
Ej.
Jakim...
Nie, ty jesteś tylko sam.
Tak to się stało?
Aha. No dobra. To coś się delikatnie zbagowało, to będzie trzeba to administracji zdecydowanie zgłosić. Więc słuchajcie, myślę, że to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Był dzisiaj ze mną?
Pixel.
Mam nadzieję, że... Nie, to by brzmiało, jakby miał się Pixel spodobać, nieważne. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach z Flower Power i nie tylko z Flower Power. I to nie tylko, to również wiecie. Inne minigierki, piszcie jakie chcecie, tak? No więc do zobaczenia. Pa!